Cześć, dzień dobry, buongiorno, witajcie w nowym vlogu. Zaczynamy niestandardowo, bo od śniadania, nie od kawy, tylko od śniadania. No z racji tego, że mamy już godzinę prawie 12, no to czas coś zjeść, więc zaczynamy. Będzie. Słuchajcie, dzisiaj zrobiłam sobie kanapeczki z sałatą, z awokadem, z jajkiem sadzonym, tylko że ja lubię mocniej ścięte, nie takie rozlewające się, z pomidorkiem, z pietruszką i sałatą, więc wygląda to obłędnie. Ogólnie mamy nowy tydzień. Powiem Wam, że poniedziałek zaczął się od wizyty mojej u lekarza, ponieważ czułam, że coś się dzieje z moim gardłem. Nie tyle, że to jest takie typowe przeziębienie, czy tam, wiecie, grypa, czy coś takiego, tylko przed ciążą raz do roku albo łapała mnie alergia, albo łapała mnie angina. Jestem takim dość ciekawym przypadkiem medycznym, więc od razu w poniedziałek, gdy zaczęłam czuć już ból przechodzący do uszu i od środka właśnie strasznie uszy mnie bolały i swędziały, wybrałam się do pani doktor, no i się okazało, że mam ostre zapalenie gardła właśnie i na mojej ścianie gromadzi się jakaś tam wydzielina i ona przypuszcza, że albo to będzie nawracająca alergia, albo coś będę miała z zatokami, bo niestety też jestem przypadkiem wrażliwych zatok. A teraz wiecie, jest ciepło, w aucie jeżdżę z klimatyzacją, tak i tak, nie bezpośrednio na sobie, ale jednak wpływ tej klimatyzacji jest dość taki niszczący <laughs> moje zatoki. No i właśnie zaczęło mi się to rozwijać, ale w sumie dobrze, że szybko zareagowałam, bo w niedzielę mnie to gardło już tak zaczęło wieczorem drapać. No i w poniedziałek właśnie poszłam, dostałam tam leki i jest znacznie lepiej, chociaż wstaję i już mnie uszy nie bolą. Całe szczęście to nie angina, ale tak dziwnie, dziwnie właśnie te niby takie typowo na gardło, ale nie jestem przeziębiona, wiecie, tutaj stan podgorączkowy, właśnie ibuprofen, no i czekam. Mam nadzieję, że to się rozejdzie po kościach i nie będę musiała brać antybiotyku. Zresztą ta pani doktor była tak w porządku, że nie jest właśnie zwolenniczką od razu wypisywania antybiotyku. Taki suchy kaszel mnie też dopada, jak za dużo gadam, a w moim przypadku jest to dość częste, bo jak przez cały dzień się zaczynam rozkręcać, to wiecie, to już później przy wieczorze już ledwo co mówię, bo <laughs> mam taką suchość w gardle, że cały czas muszę sobie właśnie kaszleć. Dobra, biorę się za śniadanko. No i dzisiaj mam oczywiście listę to do, którą muszę wykonać i wspólnie sobie odkurzymy, odświeżymy materac. Oczywiście jakie wyszły kanapeczki sykalafon.
Pociąg przejechał, życie się kręci, Oli skacze po narożniku. Godzina już 12, nie? A ja dopiero się biorę za wszystko. Witam wesołe skoczki! Witam wesołe skoczki! Tak, to jest syndrom matki siedzącej w domu, oglądającej od czasu do czasu bajki z dzieckiem. Mhm. Tak, tak, tak. Dobra, mam już swój magiczny odkurzacz. Tą sodę tutaj posypałam na ładnych parę godzin. Od razu na pełną. Proszę bardzo, no i spryskam sobie teraz cały materac. Wiecie, to ma zapach lawendowy. No i to już mamy z głowy. Wczoraj zrobiłam zupę farmerską, taką mieszankę kupiłam w Dino. Właśnie robię sobie kawkę. Proszę bardzo. Jest i kaweczka w kubku mojego męża. Tak, bo każdy z nas ma przypisane swoje kubki. Będziemy dzielili zupkę?
Nie.
A dlaczego nie? No zupka jest pyszna, wczoraj. To jest kawka. A to jest zupa. Kawka. To jest czajnik. Mam ochotę na jakiś taki sos, ponieważ mam tortellini takie, wiecie, ze szpinakiem i z ricottą już gotowe. Kupiłam ostatnio właśnie w Biedronce, no to trzeba to ugotować, no i żeby to nie było takie suche, zaraz tutaj wraz z Cookie do wymyślimy wspólnie. Kówka po karkonosku, czyli nasze tutaj regionalne smaki widzę. Karkówka z warą, z kapustą i z ziemniakami. Co kochanie mi tutaj po tatuażu tego? Na kostce mam tatuaż i Oli właśnie podszedł i zaczął mnie drapać po tym tatuażu. Myśli chyba, że jest... Matka jest brudna. <laughs> Całego procesu gotowania niestety nie nagrałam, bo działy się różne dziwne rzeczy. Później zauważyłam, że odkurzacz zapchał filtry, znaczy soda, więc musiałam oczyścić to. Długa historia, bo po prostu więcej dodatkowej roboty sobie zrobiłam, ale zrobiłam właśnie karkówkę w sosie pieczeniowym. Osobno ugotowałam te tortellini. Dobrze mówię, czy takie tyle? Mówiłam, że będę robiła tortellini ze szpinakiem i z ricottą. Thermomix delikatnie się przyhajcował, więc teraz go myję po przypaleniu i przypominajka, jeżeli macie Thermomixa, pamiętajcie, że właśnie mój sposób sprawdzony, który przekazała mi moja koleżanka, przedstawicielka Thermomixa, tabletka do zmywarki, elegancko program po przypaleniu i będzie czysty. Kamil zaraz wróci z pracy, na styk zdążyłam się z obiadem, ale i czasami są takie dni chaotyczne. Jeszcze w międzyczasie dodawałam rolkę, strasznie bolą mi dzisiaj bicki. W ogóle patrzcie, jakie ja mam bicki od noszenia Oliwiera.
Ja oczywiście na MS-y chodzę, no w tym tygodniu nie byłam z racji choroby. A teraz ochłonę. Że na nockę dzisiaj mój brat, może uda się dzisiaj coś dograć z moim bratem. Zobaczymy, jaki będzie miał dzisiaj mood, bo czasami chce, a czasami nie chce, więc ja nie zmuszam i ogólnie u nas tak jest, że nie zmuszamy naszej rodziny czy znajomych do wystąpień, ponieważ to jest tak jakby nasz świat. Zawsze szanujemy czyjeś zdanie. W ogóle wiem, miałam Wam pokazać, co Lubek dostanie na urodziny ode mnie, bo będzie ten vlog montował chyba już po swoich urodzinach, chociaż nie wiem, czy w tym tygodniu wyjdzie vlog w sobotę, czy w niedzielę, bo mamy bardzo dużo pracy. Zobaczymy, ale Wam pokażę w ogóle. Dobra, robię krótką przebitkę do vloga. Jestem tutaj z ekipą, proszę bardzo. Zip skład wjeżdża, nic.
Zip Joger.
Zip Joger. Korzystamy z długiej czerwcówki, jest piąteczek, ale niestety... Co? A, dobra, czyli koniec mojego nagrywania, idziemy działać. Dobrze, kontynuujemy tego vloga, bo ten vlog już ciągnie się drugi tydzień. Nie miałam takiego modu do nagrywania, ale już się ogarnęłam. Ogólnie mam taki piękny komplecik. Słuchajcie, przyszła do mnie paczka z Honobobo. Ja to udostępniałam na Instagramie u siebie. Jeżeli mnie nie obserwujecie, to oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście byli na bieżąco. Założycielka tej firmy Honobobo szyje ciuszki dla dzieci, jak i dla mam. Można było wybrać takie komplety, żeby zmaczować się ze swoim dzieckiem. Niestety dostała diagnozę i teraz zbiera pieniądze na leczenie, ale w taki sposób, że nie założyła żadnych zbiórek, tylko właśnie przez wyprzedaże swoich stanów magazynowych, więc chciałam dołożyć cegiełkę do tego, bo tak i tak staram się, wiecie, wspierać każdą zbiórkę, czy to na dzieci, czy to właśnie na mamy, czy to na osoby obce w ogóle zupełnie mi, bo mówię, nawet jedna złotówka, czy tam 5 złotych przekazane na każdą akcję, no to już to jest jakieś przybliżenie do całkowitej sumy, a te sumy na leczenia są przeróżne. Sobie zrobimy wspólnie unboxing. Dobra, od razu Wam, o właśnie tak się prezentuje. To możecie sobie też puścić. I właśnie muślinowy komplet. Od dłuższego czasu mi się marzył, ale przez internet bałam się zamawiać, bo z racji tego, że jestem właśnie szeroka w biodrach, tutaj w ramionach, bo mam taki typ, wiecie, takiej klepsydry. Taka klepsydra, jakbyście nie wiedzieli, jak klepsydra wygląda. No i kolor istnie mój. Przechodzimy już do rzeczy, bo dzisiaj mam dzień Kataryny. O, jak bardzo ładnie zapakowane, spójrzcie. Widzicie? O, ale fajna naklejka, taka buźka. No i cóż my tu mamy? Są takie spodenki właśnie z bawełny. Takie, wiecie, on pójdzie do żłobka, to chciałabym, żeby miał. Tak, na 92, no to 92% bawełny oraz elastanu. Logo, takie logo i takie naszywki są, proszę bardzo. Drugie spodenki. Był taki dresik do tego, ale było wszystko już wyprzedane. No ale mówię, z racji tego i to takiej ze ściągaczami, także Bardzo fajnie się to prezentuje. Następne takie leginsy zwykłe, wiecie, bo on ma wszystkie kolorowe, ale nie ma takich jednolitych kolorów i często jak jeździmy też na sesję, no to muszę mu ubierać dżinsy. On tak średnio za dżinsami przypada. O, tu jest taka, ale bardzo mięciutka. Taka bluza, trochę większa na jesień, żeby miał, szerokim kapturem. Widzicie, w ogóle moje dziecko będzie takie barwne, dopóki ja go będę ubierała. No i to jest na 104. No to wiecie, to już tak właśnie na jesień, żeby miał, ale bardzo przyjemne w dotyku. Proszę bardzo. Wiecie, takie fajne tutaj, o, tu się coś dzieje i to też jest bardzo przyjemne w dotyku. Tu są fajne takie ściągacze, więc będzie takim luźnym ziomkiem. Tutaj też taką bluzę mu wzięłam, oczywiście, tych bluz za dużo. O, proszę bardzo. Z takim printem tu i tutaj ma uszy. No i ostatnia, o, ta bluza jest bardzo fajna. Słuchajcie, tu z takim, to jest taki materiał taki inny tutaj, nie wiem co to jest. Ale tu jest taka struktura, o, tu jest inna struktura, tu jest bawełna, tu jest kieszeń właśnie z uszkami. 98, ale taki bardziej oversize jest. No i elegancko, bardzo też przyjemne, mięciutkie. Oluś, patrz, jakie masz fajne bluzy. Patrz, ładna? Z uszami? Chcesz przymierzyć? Przymierzymy? Nie. Zaraz właśnie będę gotowała zupę kalafiorową, bo dawno nie było. Wczoraj w ogóle kupiłam bób w Dino za 17 zł. Skusiłam się na taki mały woreczek, ale powiem Wam, że środek był dobry, ale już był stary, bo skórki, zazwyczaj Lubek jest tym, który skórki je, ja jestem tym, który skórki wypluwa po prostu. No rozdzielam to sobie, separuję i właśnie też przyznał, że jest za twardy. Ale słuchajcie, ja miałam Wam pokazać również, co Lubek miał dostać od nas, ode mnie, od Oliwiera w prezencie, ale nie udało się nagrać, no bo działo się wszystko i nic, więc teraz to nadrobimy. Pierwsza część prezentu, dwa komplety, słuchajcie, pościeli w truskawki. To jest taki beż w truskawki. O, proszę bardzo, widzicie? Jest właśnie premium cotton, elegancko. Dostał coś takiego, nie pytajcie mnie, co to jest, po prostu, to znaczy to nie jest tak, co to jest? To jest coś takiego, że możecie podłączyć pod to kilka dysków i to się łączy do laptopa. Nie jest żadna złączka, jakiś port wejściowy, port wyjściowy, nie wiem. To mu się przydało i z tego się bardzo cieszył, bo podłączył sobie 4 dyski i mu to wszystko funkcjonowało, słuchajcie, na laptopie. A z racji tego, że 22 czerwca Lubek ma urodziny, a 23, czyli wczoraj był Dzień Taty, dostał voucher. Słuchajcie, patrz jaki piękny. A tatuaż Już Wam mówię dlaczego. Nie dlatego, że zawsze jak wylatujemy gdzieś na wakacje, Lubek ma taki przypływ emocji, że chciałby tutaj sobie wytatuować palmę, tak jak było w Hiszpanii po naszym ślubie. Później jak byliśmy na Filipinach, stwierdził, że chciałby sobie inną palmę i przyszedł czas i w piątek jest umówiony na konsultację do Karoliny. Karolinę już możecie kojarzyć z vloga, gdzie robiłam sobie cover mojego tatuażu oraz tatuaż z moją przyjaciółką na kostce. To ma być jego projekt, chociaż czając mu ten voucher, stwierdziłam, że Oliś ma prośbę, żeby uwzględnił w tym tatuażu, w tym projekcie datę urodzin właśnie synka, bo raz na pół roku Kamil pisze do mnie zawsze takie zapytanie po prostu znienacka, zawsze jak jest gdzieś tam, jak go nie ma w domu, pisze do mnie, ty słuchaj, Oliwier się urodził 3 kwietnia 2023 czy 2024? Czy to jest 4 kwietnia? Rozumiecie? I on raz na pół roku w ogóle ma taką zagwozdkę, kiedy urodził się nasz syn. Drogie panie, dajcie znać w komentarzach, czy wasi panowie również mają taki problem z tym, czy tylko Lubek jest taki ewenementem. Będę wam bardzo wdzięczna, bo czasami mi się zdaje, że taki trafił mi się model. <laughs> No, także pośmialiśmy się, pożartowaliśmy. Pościel muszę właśnie wyprać. Dzisiaj jest super pogoda, chociaż nie jest tak gorąco. Musimy domontować do tego vloga nasz trip urodzinowy, bo Kamil z racji tego, że bardzo dużo pracuje, chciał spędzić swoje urodziny dość aktywnie. Miała być tylko samotnia, wyszła Śnieżka. Powiem Wam, 20 km po takich górskich szlakach, wiecie, no to była niezła misja, ale daliśmy radę. No, nogi dzisiaj jest wtorek, dalej czuję łydki. W niedzielę była tragedia z zakwasami, ale warto było, bardzo miło spędziliśmy czas. No, nowe pomysły jakieś powstały, więc powiem Wam, że jak mózg się dotleni, człowiek jak jest dotleniony, wpada na genialne pomysły, na nowe odkrycia i wszystko staje się tak oczywiste i wszystko jest tak proste, że nie ma rzeczy niemożliwych. Także polecam Wam serdecznie. Na pewno, mówię, przebitki tam Kamil pozgrywa z tego, bo tam mało mówiliśmy, więcej chodziliśmy. Jesteśmy, słuchajcie, w drodze na samotnie. Mamy przepiękną pogodę i z racji tego, że Lubek ma jutro urodziny, postanowiliśmy właśnie zrobić coś aktywnie, a nie tylko ciągle w pracy.
A nie tylko siedzieć przed komputerem, także w drogę, komu w drogę, temu czas.
No już kawałek przyszliśmy.
Ale właściwie <clears throat> zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie, bo plan jest na Samotnie. Ale co, może pójdziemy nawet dalej.
No zobaczymy.
Czas jest dobry, mamy blisko do Samotni, więc...
Tak, i jeżeli taki tip dla Was, jeżeli będziecie chcieli się wybrać w góry, naprawdę wstańcie, może nie skoro świt, ale wyjedźcie tak, żebyście na spokojnie znaleźli sobie miejsce parkingowe lub też no po prostu miejsce.
Tak, bo z czasem jest po prostu coraz to więcej osób.
Tak, dokładnie, więc polecamy, tak, jeżeli możemy coś powiedzieć. No i reszta vlogu będzie tak wyglądać, że pewnie przebitki dla Was, my sobie tutaj pogadamy i co? I sobie spędzimy ten dzień.
Tak, to idziemy. Bułki zrobione, na trasę, proszę bardzo. Pyszna buła musi być.
To się kameruje. Jesteśmy, słuchajcie, w drodze już na Samotnie, ale dzisiaj poszliśmy zupełnie inną drogą, innym szlakiem niż zazwyczaj. Zawsze tędy chciałam pójść, właśnie tutaj przy tych pięknych krajobrazach, widokach. Powiem Wam, że mnóstwo jest ludzi, ale ogólnie humory dopisują, również klimat. Tak, długi weekend trwa, czerwcówka piękna, udana, pogoda przepiękna. Tak jak mówiłam, nie jest za gorąco, to co też jest ważne. I pamiętajcie, wchodząc w góry musicie mieć, powinniście mieć, może nie tak, bo nie będę mówiła Wam jak żyć, krem z filtrem oraz coś na czerep, czyli głowę. W przyszłym roku być może z Oliwierem już wejdziemy, już się odważymy. Są maluszki większe, mniejsze. No ale ten czas będzie na pewno 2 razy wydłużony, ale na pewno to zrobimy, zrealizujemy ten plan i lecimy dalej.
Oh, don't try. I don't like all the things you do, mess with my head. Just but pick me up, let me down like you don't care. This is all my time. Don't go wasting my time, I want nothing to do with you. Don't go wasting my time, I want nothing to do with you. Don't go wasting my I want nothing to do with you. I don't go wasting my time. I want nothing to do. All my time. Oh, don't try. I don't like all the things you do, mess with my head. Just but pick me up, let me down like you don't care. This is for my time. I don't know which way I'm going. I don't need to.
Pokażę Wam moje nowe dziecko. Nie wiem, jak to brzmi, ale Wam pokażę. Proszę bardzo, jest i pan pomidor. Nie dostał imienia? Jeszcze? Ale dostałam prezent od mojego taty, żebym sobie tutaj w moją doniczkę, gdzie rosną słoneczniki, właśnie potrzymała sobie jednego pomidora, znaczy kilka pomidorów z tego na pewno będzie. Tutaj już ma żółty kwiatek. O, jest. Dobra. Z Olisiem codziennie go podlewamy, no i oczywiście dbamy. Zobaczymy, ile pomidorów w tym roku nam urodzi. Słuchajcie, ostatnio sobie zebrałam parę produktów. Zrobił mi się taki projekt Denko. Z takich produktów to jest peeling enzymatyczny, który zamówiłam ostatnio przy zamówieniu tej oto wcierki. Już mi się też kończy drugie opakowanie. Ja to kupowałam za 52,99, a normalnie, słuchajcie, od powyżej 60 czy nawet około 80 zł na różnych stronach znajdziecie. Codziennie sobie właśnie aplikuję po umyciu włosów, to raz w tygodniu. Ja ogólnie do peelingów enzymatycznych nie mam jakiegoś wymogu, znaczy mam wymóg taki, żeby mi czyściły skórę głowy. Ogólnie spoko, był też tani chyba za dwie dyszki, bo wiecie, tam z Bandi na przykład jest chyba około 40 zł. No w różnych cenach są, z Aromasy też miałam te peelingi. Raz w tygodniu już oczywiście ktoś dzwoni na Messengera do mnie, nie? Uno momento. Kontynuując, mój jeden z ulubionych, słuchajcie, olejków. Nie przetłuszcza, nie obciąża, a moje włosy jest dość łatwo obciążyć. No i kolejne opakowanie skończyłam. Tu już mam oczywiście nowe. Dać nawet 5 pompek i zawsze po myciu włosów. Oczywiście też ochrona mi się już kończy do włosów. To kupuję w promce. Zazwyczaj kupuję z Only Bio, ale to było w promocji, więc, ale już też już jest na wyczerpaniu, więc muszę kupić, bo termoochronę używam. A później właśnie parę pompek sobie rozmasowuję w ręce i na całej długości włosy, nawet tutaj przy grzywce, nic mi to nie obciąża. Kupiłam ostatnio taki spray do włosów, ale jest coś takiego, że na mokre włosy, jak ja to aplikuję i te, wiecie, no załóżmy 5 pompek, ps, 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 załóżmy 5. I jest coś takiego, że ten produkt, wiecie, wchłania się we włosy, ale strasznie dusi w gardło i zaczynam strasznie kaszleć, więc przestałam to używać. Strasznie dusi, więc nie wiem, czy to musi po prostu odstać swoje, czy o co chodzi. Nie wiem. Może mieliście styczność z tym produktem, więc dajcie znać, ale właśnie przy rozpylaniu strasznie dusi gardło. I don't know, I don't know. Więc w końcu mogę się pozbyć już tych pustych opakowań, bo mówię, specjalnie nazbieram sobie, żeby zrobić właśnie taki przegląd tych moich polecajek. Jak coś się zmieni w pielęgnacji, na pewno Wam powiem. Jeszcze z takich produktów, które przestałam używać, no to to jest spray unoszący od nasady. Rzadko używam, bo u mnie się to jakoś nie sprawdza. Później straszne sztywne są te włosy, więc mniejsza o to. No i piankę używam, ale tylko jak kręcę włosy na mokre włosy i jest bardzo dobra. Tą polecam. To u mnie powoduje sztywność włosów, ale czy one są takie ekstra volume? No. Oluś, proszę bardzo, ma swój bidon, który miał być do mleka, ale jest do picia wody i masz nową fryzurkę, tak?
Nie.
Nie, nie, nie było przyjemnie. No słuchajcie, to jest dość duża misja, jeżeli chodzi. Wyszło nie najgorzej. Chciałam mu trochę te włosy przyrzedzić, no ale ciągle walczymy z tym. Oliwier teraz bardzo nie lubi właśnie, jeżeli włosy mu spadają, no napraw bidon, na ręce albo na buzię od razu zaczyna, no wiecie, no krzyczeć, no nie podoba mu się to, nie jest to dla niego komfortowe. Mam nadzieję, że kiedyś do takiej wprawy dojdę, że już będzie sika la fond. Tiku, tiku, mama?